Decyduję w poczuciu odpowiedzialności za państwo, w poczuciu głębokiego przekonania, że dzisiaj, w tych niespokojnych czasach, Polsce należy się ciągłość władzy, ciągłość zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi, ale też w głębokim przekonaniu, wspartym wieloma opiniami prawnymi, które wybitnych specjalistów, które Państwu zostaną w najbliższych dniach zaprezentowane, którzy mówią wprost: Izba Kontroli Nadzwyczajnej to jedno, ale wybory prezydenckie korzystają z domniemania ich ważności. To znaczy wybory prezydenckie są ważne w momencie wydania stosownego dokumentu przez Państwową Komisję Wyborczą. One są ważne, a więc tak naprawdę decyzja Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych miałaby znaczenie wtedy, kiedy zostałaby stwierdzona nieważność tych wyborów. Bo wtedy mielibyśmy dopiero zgryz i kłopot, czy uprawnione, czy też nie grono podważyło ważność wyboru prezydenta Rzeczpospolitej. Jeżeli stwierdzili ważność, to można powiedzieć, że one i tak są ważne. I na tej podstawie ich ważności zwołuję Zgromadzenie Narodowe i zamierzam odebrać przysięgę od Karola Nawrockiego.